Cześć, jestem Quantum i to jest nowy odcinek Game On, w którym dzisiaj zajmiemy się grą Singiularity, czyli osobliwość. Tą grę kupiłem za jakieś około trzydzieści złotych, także praktycznie bez cen, jak za taką, powiedzmy sobie, produkcję. Ona, w, gdy wychodziła, chyba oryginalnie kosztowała sto złotych, także jakoś nigdy, gdy zobaczyłem jej gameplay, nie miałem ochoty kupować jej pełnej wersji, ale akurat udało mi się niedawno w pełnej wersji, w sensie myślę po pełnej cenie, więc jak nadarzyła mi się taka okazja, to sobie właśnie załatwiłem tą grę, żeby sobie zobaczyć, jak ona wygląda. Bo tak pokrótce, o czym jest Singiularity, czyli Amerykanie, zaczyna się od tego, że Amerykanie wykryli w pewnym miejscu na wyspie Katorga dwanaście jakieś takie bardzo tajemnicze promienio-, promieniowanie, po czym chcieli sprawdzić, co tam się właśnie dzieje na tej wyspie i wysłali jakichś takich swoich agentów, żeby sprawdzili, co tam ma miejsce, co tam się dzieje. I akurat później okazuje się, że właśnie na tej wyspie zaczynają się dziać jakieś dziwne eksperymenty, bo po raz pierwszy, gdy to przylatujemy na tą wyspę, wybucha tak zwana osobliwość, która zmienia tak jakby czas i miejsce wyda- wydarzeń, które na tej wyspie mają miejsce i ogólnie czas i miejsce, wyda- miejsce wydarzeń, jakie mają miejsce na świecie. I my staramy się tak jakby ten bieg wydarzeń przywrócić. W ogóle tutaj ta wyspa, tak jak też fabuła wspomina, była bogata w taki nowy tajemniczy pierwiastek, który się nazywa E dziewięćdziesiąt dziewięć, dzięki któremu właśnie było możliwe całe to podróżowanie w czasie. On ma właśnie różne niesamowite właściwości. On też tutaj naprzykrzył też różnych dziwnych rzeczy, także na przykład różne mutanty i tego typu rzeczy. To jest właśnie dzieło E dziewięćdziesiąt dziewięć i promieniowania tego pierwiastka, który też jest tam na przykład bardzo, jakby to powiedzieć, radio, radioaktywny. Taka, taka pokrótce jest mniej więcej fabuła, taki jest początek w sumie tej gry i nie będę wam zdradzał nic dalej, bo jak ktoś będzie chciał sobie pograć w tą produkcję sam, to na pewno, na pewno ją sobie gdzieś tam kupi i zagra, bo pewnie jakąś używaną kopię albo w promocji, jak tę, tą grę będzie można sobie znaleźć bez problemu. W każdym bądź razie ta cała fabuła jest bardzo fajnym pretekstem do stworzenia właśnie nowego urządzenia, które tutaj widzicie, ono się nazywa T D M. I teraz zaprezentuję wam tak szybko, pokrótce um, kilka możliwości tego urządzenia. Znaczy pierwszego teraz y, Tak jakby podstawowego trybu wam nie pokażę, gdyż to jest dostępne tylko w niektórych miejscach. Jest to odmładzanie i postarzanie niektórych przedmiotów. Nie wiem, czy to będę mógł pokazać na, na tych schodach. Chyba nie. Kolejną funkcją jest taki właśnie Gravity Gun, którym, którym możemy sobie przenosić różne przedmioty i między innymi ciskać nimi w przeciwników. A jeszcze kolejnym jest tak zwany impas. To jest taka kula, którą sobie możemy wystrzelić i wtedy w obrębie tej kuli jest mocno spowolniony czas. Zresztą co zaraz sobie zobaczycie. Zobaczcie, jak te pociski do kałasznikowa będą lecieć. Czy to jest raczej nie kałasznikow, tylko Walkiria. Między innymi w ten sposób możemy sobie zrobić taką tarczę, czy zatrzymać wrogów w tej właśnie tarczy i później ich tam po prostu zastrzelić, albo możemy też użyć tego do różnych innych zastosowań, na przykład po prostu, no nie, no głównie w sumie tarcza i głównie właśnie to zatrzymywanie przeciwników w miejscu. Oni praktycznie wtedy się stoją i nie poruszają. Jest to bardzo przydatna tak jakby funkcja, szczególnie gdy mamy do czynienia z dużą ilością wrogów. Różne umiejętności możemy sobie na przykład ulepszać, broń można tutaj trochę ulepszać, ale głównie jej jakąś moc, szybkostrzelność, czy tam magazynek. Te umiejętności naszego T D M też możemy sobie ulepszać, żeby na przykład ten impas trwał dłużej. Ja teraz wam postaram się pokazać, jak to mniej więcej wygląda. Czyli tak wygląda impas, wycofamy się za pole działania i po prostu zaczniemy sobie strzelać i poczekamy, aż impas przestanie działać i wtedy wszyscy przeciwnicy powinni paść jednocześnie praktycznie. Chyba że kogoś tam jeszcze nie widzę, co jest bardzo prawdopodobne. No, dokładnie o tym mówię. Przynajmniej jeden wróg padł. Dwóch, jednak dwóch. Także to jest całkiem fajna, przydatna umiejętność, szczególnie fajnie to wygląda na e, otwartych przestrzeniach. Co do tego postarzania i odmładzania przedmiotów, to są, tak jak wspominałem, w bardzo konkretnych miejscach one nam przeznaczone. Na przykład możemy sobie to zobaczyć na przykładzie tej kłódki. To jest akurat mały przykład, ale może gdzieś będzie okazja, żeby zobaczyć, jak to wygląda w tak w pełnej krasie. Klikamy sobie Q i w tej chwili postarzy, postarzyliśmy taką kłódkę i czasami się tu pojawiają jakieś apteczki, notatki i tego typu inne rzeczy, które sobie możemy czytać. Trochę to, szczerze mówiąc, przypomina BioShocka, bo BioShock przedstawiał nam fa- swoją fabułę głównie przez te, przez te takie dzienniki. Tutaj są różnego rodzaju notatki, mniej lub bardziej ciekawe. To sobie zawsze można fajnie obejrzeć, jeśli tylko ktoś ma ochotę. Ten T D M też działa na przeciwników, że można ich tak jakby też postarzać i odmładzać. Na przykład ze zwykłych, jakby to powiedzieć, ze zwykłych Ze zwykłych żołnierzy właśnie można zrobić takie mutanty, które teoretycznie będą mogły atakować. To jest taka zaleta, że one będą nas wtedy tylko atakowały ręcznie i nie będą nas mogły atakować na dystans. Na przykład możemy sobie odnawiać takie różne dzienniki. To tak właśnie a la Bioshock mamy takie audiobooki, powiedzmy sobie, lub raczej dzienniki audio. Niektóre skrzynki, takie jak tutaj możemy sobie odnowić, aby zdobyć apteczkę lub jakąś amunicję. No, okazji jest na pewno dość dużo, żeby sobie użyć ten T D M, jest on dość potężny. Poza tym na przykład tutaj w tej konkretnej misji mieliśmy okazję skorzystać z tak zwanego wzmacniacza T D M. Nie wiem dokładnie, czy skrót jest T D M, jeśli się mylę, to mnie poprawcie. W każdym bądź razie zaraz nawet sprawdzę w menu. Zobaczmy sobie sterowanie. I chyba nie ma akurat tej nazwy tutaj. No cóż, mogłem, mogłem zapomnieć. W każdym razie, no już jak mówię na to T D M, to będę mówił, to będę mówił na to T D M. Jak już mówiłem, w tej misji jest taki zaskryptowany moment, gdzie używamy wzmacniacza, tak jakby tego T D M, który powoduje to, że możemy nawet bardzo ogromne przedmioty odmładzać. I to czasami jest potrzebne, bo to jest tam jakoś uzasadnione fabularnie. Nie będę wam mówił, czego tutaj dokładnie szukamy, bo nie o tym jest odcinek. O, to jest też ciekawe. Niektóre takie rzeczy też sobie można odmładzać. Takie różne fajne napisy pojawiają się tutaj w międzyczasie, które właśnie sobie możemy tak odmłodzić, żeby wtedy je widzieć. I one w sumie są dość interesujące, bo mówią różne dziwne rzeczy, których ja do tej pory nie rozumiem i nie wiem, dlaczego pojawiają się takie teksty, jak się tam pojawiają. To pewnie się wyjaśni później dopiero w fabule. Są też na przykład takie momenty, w których powracamy do a, tych wcześniejszych czasów, które były przed tą eksplozją e, osobliwości, dzięki czemu mamy okazję tak jakby przywrócić e, niektóre wydarzenia, które się działy wcześniej, jeżeli jest tylko taka potrzeba. Aczkolwiek, no tak jak mówię, ta gra jest po prostu maksymalnie zeskryptowana, strzela się to jak w Call of Duty, momenty się zaczynają też jak w Call of Duty, w sensie takie też zaskryptowane, nie mamy tu żadnych y, większych decyzji na to, jak ta fabuła się potoczy, po prostu jest to z góry jakaś założona kampania, jest to kawał sztampowej, takiej fajnej strzelaniny, w której po prostu sobie chodzimy, radośnie strzelamy yy, i poznajemy fajnie, fajnie fabułę. Ona jest akurat dość ciekawa. Głównie tą grę właśnie kupiłem dla tej fabuły i dla takiej, takiego pobawienia się tym całym T D M, tą całą kontrolą yy, czasu, która jest tu zrealizowana, mimo że oskryptowana, to moim zdaniem jest zrealizowana w całkiem, w całkiem taki ciekawy, zjadliwy sposób.
Ale tak jak mówię, jeżeli ja bym w to, ja bym za to zapłacił pełną cenę, to bym się mocno zawiódł. Ta gra sobą nie reprezentuje nic takiego niesamowitego, co by nas w, tak jakby posunęło do powiedzenia wow, faktycznie ta gra była świetna i warto było na nią wydać tę, tą kasę. Ja tutaj nie mam takiego wrażenia, po prostu mi się ta gra całkiem podoba, jest fajna do pogrania, ale nie ma w niej nic skomplikowanego. W sumie trochę właśnie żałuję, że twórcy troszkę tak jakby zmarnowali potencjał tej, tej cał-, tego całego przemieszczania się w czasie, tego całego urządzenia T D M, bo można byłoby zrobić naprawdę całkiem ciekawą grę. Po prostu ja nie mam w sumie pomysłu, jakby to mogło wyglądać, ale ca-, mam, cały czas mam takie nieodnośnie wrażenie, że, że jednak coś w tej grze można byłoby poprawić i zrobić lepiej, raczej jakoś w fajniejszy sposób wykorzystać ten potencjał tego, tego urządzonka, tej, tej zmiany czasu. Szczególnie jedną rzeczą, którą bym zmienił, to ta taka liniowość całej tej fabuły, bo ta gra aż prosi się po prostu, żeby w międzyczasie były jakieś konsekwencje, które tak jakby powodowały, powodowałyby chociaż zmianę zakończenia. Myślę, że powinni to jakoś mniej więcej w podobny sposób rozwiązać jak na przykład Metro dwa tysiące trzydzieści trzy, gdzie przez jakieś różne drobne akcje mieliśmy wpływ na to, co się dzieje w fabule i wtedy to decydowało o dobrym bądź tym, bądź tym gorszym zakończeniu. Właśnie różne takie też fajne wizje tutaj są w międzyczasie, które możemy sobie zobaczyć i co się w tym danym miejscu wydarzyło.
Nie ma mowy, żeby uciekł przed ludźmi Denisowa.
O cholera. W sumie musiałem czegoś nie kliknąć albo coś w tym stylu, pewnie trzeba gdzieś użyć urządzenia T D M, żeby się tam dalej przydostać. Ale chyba w sumie myślę, że pokryłem już wszystko. Jedyną moją jeszcze wadą, za którą uznałbym, którą uznałbym, jedyną wadą, którą uznałbym jeszcze w tej grze, to jest jej cholernie łatwy poziom trudności. Szczególnie gdy dobędziemy sobie minigana, to ta gra jest niebotycznie prosta, po prostu idziemy i radośnie strzelamy z tego minigana, dopóki nie skończy nam się y, amunicja. Ja jednak trochę bym podwyżył ten poziom trudności, że... Cześć, jestem Quantum i to jest nowy odcinek Game On, w którym dzisiaj zajmiemy się grą Singiularity, czyli osobliwość. Tą grę kupiłem za jakieś około trzydzieści złotych, także praktycznie bez cen, jak za taką, powiedzmy sobie, produkcję. Ona w, Gdy wychodziła chyba oryginalnie kosztowała sto złotych, także jakoś nigdy, gdy zobaczyłem jej gameplay, nie miałem ochoty kupować jej pełnej wersji, ale akurat udało mi się niedawno w pełnej wersji, w sensie myślę po pełnej cenie, więc jak nadarzyła mi się taka okazja, to sobie właśnie załatwiłem tą grę, żeby sobie zobaczyć, jak ona wygląda. Bo tak pokrótce, o czym jest Singiularity, czyli Amerykanie, zaczyna się od tego, że Amerykanie wykryli w pewnym miejscu na wyspie Katorga dwanaście